Tak, trzeba powiedzieć sobie to wprost i trzeba powiedzieć, że jest to słuszne i trafne, że obecnie płynący ściek propagandowy nie różni się niczym niż ten, który był za poprzednich rządów. Ja wiem, moi drodzy, że wśród Was są zwolennicy jednej bądź drugiej partii i to, co powiedziałem, może spowodować, że w tym momencie poczuliście się urażeni. Trudno. To jest moje zdanie i mam do niego pełne prawo. Ale mówię, jak jest. Dlaczego mogę stwierdzić, że dziś telewizja publiczna jest tylko i wyłącznie miejscem propagandy? No, moi drodzy, taki najświeższy przykład, no to jeżeli telewizja publiczna oddaje swój 3-godzinny czas antenowy na jednego z kandydatów trwającej kampanii prezydenckiej, który to wyzywa się ze swoim kontrkandydatem na pojedynek 1 na 1 i na szczęście reszta kandydatów mu ten pojedynek udaremniła, no to jest to tylko i wyłącznie pokazanie, że telewizja publiczna faworyzuje jednego, bo ten jeden, czyli pan Rafał Trzaskowski, po prostu zaprosił pana Karola Nawrockiego. Tak, mówimy o tej sytuacji w Końskich. Niezależnie kto tam w tym studiu stał, wszyscy tam obecni ludzie, tak naprawdę wydzielonych ze swoich partii, idą w interesie swojej partii, a nie w interesie naszym, nas, Polaków.